Nie, no chłopaki z Hurricane'ów niech się boją, bo tutaj Bartek ich pozamiata.
Zapomnieliśmy zakontraktować jeszcze jednego, dlatego jest nas cztery.
Nie, no spoko.
Ale mamy jeszcze 20 minut.
Wysypał nam się skład, tak szczerze, także no zobaczymy, co będzie.
Ale to jakieś kontuzje, czy...
Jeden kontuzja, drugi chory, nie wiadomo czy COVID, czy cholera wie co. Trzeci ma jakiś memoriał, no to nie ma kim grać, no.
Nie zgrało się dzisiaj, no
Jesteśmy troszeczkę źli, troszeczkę rozczarowani, no i chuj, no.
Nie odpuszczamy, mamy ich zapierdolić w pierwszej kwarcie.
I do końca w pięciu, żebyśmy dotrwali.
No. Na razie nam idzie dobrze, fauli nie mamy dużo. Wiesz, zasłona.
Dobra, krzyczcie, kurwa, jedziemy.
Mighty Kings!